Przerażające informacje właśnie wyszły na jaw. Marek Jakubiak ujawnił wielki skandal w Polsce związany z ukraińskimi sklepami. To, co dzieje się w tej dziedzinie na naszym podwórku, przechodzi ludzkie pojęcie i otwiera oczy na rzeczy, o których nikt głośno nie mówił. Jakubiak poinformował, że prowadzi kontrole poselskie i krok po kroku sprawdza, jak wygląda cała sytuacja. A sprawy, które wykrywa, zgłasza tam, gdzie trzeba. Jakby tego było mało, poseł odsłonił kolejną szokującą kulisę. Mianowicie ujawnił słowa byłego premiera Ukrainy, Denysa Szmyhala, który miał powiedzieć, że Polska ukradła miliardy euro w pewnych sytuacjach. Mało tego, stwierdził również, że nasz kraj rzekomo to tylko korzysta na obecności Ukraińców, bo przecież robią zakupy w polskich sklepach. Brzmi niewiarygodnie, prawda? A to dopiero początek. Jakubiak podkreśla, że dokumentuje każde zdarzenie, że nie odpuszcza i że wszystkie te sprawy będą miały swój ciąg dalszy. Atmosfera wokół tego tematu gęstnieje z dnia na dzień, a to, co wychodzi na jaw, może naprawdę wstrząsnąć opinią publiczną. Ten materiał to prawdziwa bomba. Nie przegapcie ani sekundy. Obejrzyjcie do końca, bo to, co usłyszycie, przerazi i zszokuje was do granic.
Naprowadził mnie na pewną sprawę pan Szmyhal, pan, proszę Państwa, wicepremier w tej chwili, ale wtedy premier Ukrainy, który, którego tutaj Państwu zademonstruję. I szczerze powiem, że trochę mnie chłop zdenerwował, bo z tego całego, z całej tej jego wypowiedzi wynika, że na końcu powinno paść zdanie, że Polacy są Ukraińcom winni, a nie odwrotnie. I jeszcze raz powtarzam, żeby to była sprawa jasna. Ja nie mam absolutnie nic do, do, proszę Państwa, Ukraińców. Nic. Jeżeli chcą pracować w Polsce, niech pracują. Jeżeli chcą tutaj płacić podatki, tu wychowywać dzieci, w szkołach polskich uczyć dzieci polskiego, nie mam nic przeciwko temu. Natomiast od pewnego momentu, a ten moment dla mnie graniczny to jest ten moment, w którym przyjeżdża do nas gość i zaczyna nam meble w pokoju ustawiać po swojemu, to mnie już krew zaczyna zalewać. I pan Szmyhal w tej wypowiedzi oskarżył Polskę o kradzież pieniędzy, to jest po pierwsze, i to grubych miliardów euro, a po drugie, proszę Państwa, e, zaczął wyliczać, ile to Polska ma profitów z tego, bo między innymi Ukraińcy kupują w polskich sklepach. I tutaj trochę mnie targnęło, ponieważ ja wiem, że na, jak grzyby po deszczu powstają ukraińskie sieci handlowe, Chyba ze dwie już są, albo a, zaczęły, ja nie wiem, pół roku temu czy rok. Ja byłem w takim sklepie i nie znalazłem ani jednego polskiego produktu, proszę Państwa. I nie znalazłem na tych produktach ani jednego napisu po polsku. Obsługa mówiła po ukraińsku, a nie po polsku. Więc ja chciałem się zapytać, czy to jeszcze jest Polska, czy to już oni się czują jak u siebie na Ukrainie. Więc ja napisałem do inspekcji I H A R S-u, Inspekcji Handlowej, interwencję poselską, aby skontrolować, czy jest wszystko aby zgodnie z przepisami polskimi w tych sklepach, skoro ja wiem, że I H A R S potrafi kontrolować polskiego przedsiębiorcę i mierzyć mu literki i wychodzi, że jedna dziesiąta albo jedna setna milimetra mu się nie zgadza i pięć tysięcy kary, no to ja się pytam, czy są, czy I H A R S jest równie rzetelny w, w takich razach. Moja interwencja poselska została przyjęta, wdrożono kontrolę, za chwilę będą wyniki tych kontroli i ja je opublikuję w oczywisty sposób i może to da do myślenia. Ja również jako poseł skierowałem prośbę do K A S-u, czyli Krajowej Administracji Skarbowej, aby skontrolowała, <clears throat> w jaki sposób Ukraińcy sprzedają w Polsce alkohol i gdzie odprowadzają akcyzę, bo ja tego coś nie widzę. Banderole na tych butelkach są ukraińskie, więc pytam, co tu jest grane w ogóle, prawda? Co tu jest grane? Więc szczerze powiem, że myślę, że za tydzień już będę miał odpowiedź I H A R S-u. Skontrolowano kilkadziesiąt placówek, a tych placówek, proszę Państwa, jest kilkaset. I z mojej informacji wynika, że problem jest i to bardzo duży. Więc jeżeli to jest tak, że my sobie pozwalamy w Polsce na to, żeby, i muszę to też Państwu wyjaśnić, żebyście wiedzieli, na przykład jest konserwa, jakaś tam konserwa ukraińska, robiona gdzieś tam, na bazie przepisów, których my nie znamy. I teraz pytanie brzmi, kto tą konserwę kontroluje, jak ona jest importowana do Polski? Kto ją kontroluje? Jakie ona ma składniki, czy ona jest trująca, czy nie dla nas i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nadgorliwość przeze mnie przemawia, bo przecież nikt normalny nie będzie produkował teraz konserwy, żeby truć swoich współobywateli. Natomiast ja po prostu jestem Polakiem i mam interesy polskie. Ja chcę wiedzieć, co do Polski się wwozi i co w sklepach w Polsce, nie polskich, tylko w Polsce po prostu się sprzedaje. Ja tak chcę to wiedzieć, bo jeżeli to nie jest na polskich przepisach, bo jak wiecie, jak tylko ta liberalna część polityki dorwała się do władzy, to pierwsze co zrobiła, to polską normę zlikwidowała. A norma polska po prostu zwyczajnie określała, co jest co. A ponieważ to była definicja, co jest co, no to przecież to już przeszkadzało, tak?
Wielkie dzięki za obejrzenie materiału do końca. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia jednego z polecanych filmów i zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia.